Cześć. Dzisiaj oficjalnie otworzę swój vlog. Na moim vlogu ktoś mi tak pięknie napisał, opisał vlog, to tematem przewodnim to tam jest motywacja i niepełnosprawni. A tak ode mnie, a dodatkowe tematy to miasta trochę pokażę, kabaret swój prowadzę i już dzisiaj nawet oficjalną koszulkę sobie zrobiłem, jak można mnie znaleźć i gdzie, z wszystkimi radami. Cieszy mnie też, że właśnie, że w telewizjach różnych na świecie są pokazywane te rady, porady, jak sobie ze wszystkim tam, no, dać radę. To, że ja od wczoraj jestem SKS, to jeszcze niewiele znaczy. Aha. A już się myślałem. I w tym vlogu tematycznym moim jest jeszcze kilka osób, kilka ważnych artykułów, takich filmów. To tam dodał Michał, Mateusz, Kamil Bocian, czyli Kamil Bocian, to jest jeden człowiek. I 10 Kunegunda i chyba ktoś jeszcze. Coś każdy na ten temat ma do powiedzenia. To bardzo dobrze. Jak rozwiniemy temat, to miliony ludzi na całym świecie są niepełnosprawni. Ktoś z tego skorzysta, a nasze filmiki będą tłumaczone na inne języki, także każdy ma dostęp. Widziałem oglądalność, kto bierze i tak dalej. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. A teraz jeszcze jedno. To, że ja już jestem SKS, to ja wam wytłumaczę zaraz, co to znaczy. To jeszcze niewiele znaczy. Jeszcze dalej będę prowadził to vloga, będę tam dodawał filmiki. A teraz już mówię, co to znaczy SKS. To jest tak. Tu mnie boli. Tu mnie pęka, tak mówię o sobie. Tu mi pęka, oddychać nie mogę, duszę się, słabo widzę. Co to jest? Co to jest? To jest SKS. To jest starość, kurwa, starość. Tak to jest, ale trzymie się. Latka lecą, wy dożycie starości, ale bez bólu, bez cierpienia, bez chorób żadnych. Życzę wam z całego serca starości do życia bez żadnych tam komplikacji. Ale SKS i tak czeka każdego. Fajnie, trzymcie się.
Oficjalnie zaprosiłem na swojego vloga. Cześć.